I nadszedł ten czas. Panie i panowie, czas powiedzieć dość. Dość rządów polskiej prawicy. Nie przypadkowo spotykamy się właśnie dzisiaj, bo dzisiaj mija 444 dzień rządów Platformy Obywatelskiej. Rządów prowadzącej do gospodarczej zapaści. Rządów dla bogatych. Pamiętamy, pamiętamy tych samych ludzi, ich pomysły i skutki tych pomysłów firmowanych wtedy logiem Akcji Wyborczej Solidarność. Pamiętamy również niechlubne rządy Prawa i Sprawiedliwości. Awantury, szczucie w polityce, marazm w gospodarce. Dziś ta partia obraduje, niestety w Krakowie, nad sposobami powrotu do władzy. Tu z tej sali powinno popłynąć głośne nie, nie dla powrotu do władzy Tadeusza Rydzyka, Jarosława Kaczyńskiego i Zbigniewa, zwanego dziś Z. Bo nie ma powrotu do przeszłości, bo Polacy tego nie chcą. Wierzę, że to tutaj, w tej sali, w waszych sercach i rozumach kształtuje się przyszłość Polski. Socjaldemokracja polska wraz z partnerami tworzy to porozumienie. Dziś po to, by przywrócić Polsce rządy rozumu. Po to, by przybliżyć Polskę do Europy. Po to, by zająć się rozwiązywaniem problemów zwykłych Polek i zwykłych Polaków.